Mm, ale świetne miejsce. To trzeba powtórzyć. Definitywnie.
Tak. Są takie rzeczy, których się nie da powtórzyć. Ale nigdy się ich nie zapomni.
Co ty gadasz, Mariusz?
Możesz wstać na chwilkę?
No po co?
No na chwilę, wstań.
Co? Okej. Stoję.
Chciałem, żeby dzisiejszy dzień był tak idealny, jak kobieta, którą pokochałem. Ja wiem, że ostatnio przysporzyłem ci sporo zmartwień, ale chciałbym, żeby nasze dalsze życie było spokojne, pełne miłości i w tym gronie rodzinnym, pełne słońca i uśmiechu. Dlatego chciałem się ciebie zapytać, czy wyjdziesz za mnie za mąż.
No pewnie, że tak. To też ty?